Dzień dobry, witam panowie. Dzisiaj w temacie, temat dzisiejszych prac, renowacja zacisków hamulcowych i tylnych bębnów. To jest początek pracy, trzeba rozebrać, wyczyścić dokładnie. Lepszy efekt jest po rozebraniu, można do każdego miejsca dojść i lepszy dostęp do malowania. Następnie efekt po malowaniu, już jedna strona zrobiona, będzie taki. To jest zacisk pomalowany, wyczyszczony dobrze. Czekamy na schnięcie. 24 godziny od malowania, wtedy farba dobrze się utwardzi i możemy montować koła. Trochę czasu to zajmuje, ale efekt jest bardzo ładny. W następnej kolejności będziemy przechodzić do tylnych bębnów hamulcowych. Mamy wszystko porozbierane, auto stoi na stojakach. Na razie naszykowane do czyszczenia. Czyszczenie trochę potrwa, wiadomo, że to od rdzy, od wszystkiego trzeba dobrze wyczyścić, odtłuścić i następnie malujemy. Zobaczymy efekt końcowy. Z przodu zaciski mamy zrobione, więc efekt jest bardzo ładny. Zobaczymy, jak to wyjdzie na tylnych bębnach hamulcowych. Do zobaczenia w następnym odcinku.